Hej ho, witajcie! Jako że sporo dostaję pytań, jak odblokować Behemota, od razu na wstępie tego nagrania powiem wam, że to jest praktycznie niemożliwe, jeżeli chcecie pograć w nim w normalny sposób, ale tak, zawsze znajdzie się to ale, możecie sobie go przetestować na customie. Tak, dobrze słyszycie. Jeżeli wejdziecie na custom, oczywiście możecie zagrać tego, że tak powiem, tą grę so solo lub też możecie zaprosić sobie przyjaciół, dzięki czemu będziecie mogli pograć versus potworowi, który oficjalnie na normalnych rozgrywkach jest za zablokowany ze względu na problemy podobno z balansem. Nie, nie wiadomo do kiedy to będzie zamknięty ten monster, także musimy oczekiwać, aż zostaniemy, że tak powiem, odpowiedź od właśnie twórców gry. Na chwilę obecną nie ma przybliżonego eta, kiedy to Behemot wyjdzie, ale jeżeli chcecie, nim chcecie z nim zagrać solo lub swoją paczką przyjaciół, nie ma najmniejszego problemu, wchodzicie w customa, dajcie play solo, oczywiście jeżeli macie przyjaciół czy tam friendów, zapraszacie sobie do rozgrywki, wybieracie monstera i oto mamy tutaj Behemota, tak on wygląda standardowo, tak na złotej skórce. Przejdźmy może do standardowego wyglądu od, i poznajmy jego skille. Lava Bomb, czyli jest to rzut, że tak powiem, splunięcie właściwie wewnętrzną lawą, którą ten Behemot posiada w sobie. I ona zadaje dwa rodzaje obrażeń. Otóż na początku w samym epicentrum danego właśnie wybuchu są to największe obrażenia oraz dokonuje się w tym momencie, kiedy lawa dotknie podłoża. Oprócz samego damage'u w tym miejscu, w danym miejscu, w którym właśnie wybuch nastąpi, zostają rozrzucone cztery dodatkowe płomieniste kule, które podpalają wrogów oraz zadają mały damage. Tongue Grab, czyli chwyt językiem, coś na zasadzie wrajtowego chwytania do siebie, jednak z tą różnicą, że tutaj używamy do tego swojego języka, jak taka żaba po prostu, która łapie muchę, my możemy złapać sobie Huntera. Fissure, czyli jest to tak zwany, bym to mógł nazwać, trzęsienie ziemi, które oprócz dodatkowego damage'u podrzuca hunterów w górę oraz zadaje dodatkowy damage z Fire'a. I Rock Wall, czyli jest to, jak sama nazwa wskazuje, ściana skalna, która blokuje możliwość ucieczki danemu hunterowi, więc jeżeli gonicie jakiegoś właśnie łowcę, najlepszym sposobem, jeżeli chcecie go szybko złapać, jest postawienie przed nim ściany, dzięki czemu nie będzie miał już wolnej drogi ucieczki. Pokażę wam to wszystko, jak wygląda to w rozgrywce, te skille na żywo, iż tak to ujmę, przeciwko hunterom, przeciwko monster, małym monsterkom, które będziemy zjadać. Behemot ma też specyficzny sposób poruszania się.
Za chwilę zobaczycie, według mnie naprawdę bardzo fajnie to zostało e, e, rozwiązane, a więc zobaczmy. No niestety nie mogę grać przeciwko graczom, więc wybieram sobie tylko i wyłącznie botów.
You are Behemoth. Spit an explosive lava bomb to destroy your enemies.
I oto
Open a fissure to send forth a wave of magma.
zaczynamy.
Use your tongue grab to yank a hunter into melee.
O, i to jest bardzo fajne, co mi się podoba.
Then throw up a rock wall to isolate them from their team. Find a guardian?
Tak porusza się właśnie nasz behemocik.
But first, drop zone. You must kill and eat wildlife to gain armor and evolve.
Whee! Zobaczymy, czy złapiemy go na język. A, nie, nie złapał się. Szczerze, bardzo się nie dziwię, że e, jak to nazwać, te, te, ten monster jest zamknięty, ponieważ trafić w cokolwiek to jest jakaś masakra. Za, za długo trwa, że tak powiem, rzucanie tych skilli. W momencie wymierzenia niestety nie mogę już zmienić położenia, jak to ma na przykład miejsce przy, przy Krakenie, jego misailach lub też e, uderzeniu. Nie mogę już od samego początku zmienić miejsca, w którym to wyląduje. Nie mogę przycelować w tym miejscu, w którym, że tak powiem, rzucam lawę bombę, ona tam już musi być, w którym mam e, celowniczek myszki, tam już zostaje. Co jest bardzo fajne, e, oprócz tego właśnie, że lawa bomba widzę wybucha, zostawię takie też pole rażące, e, palące się pod sobą, czyli palącą magmę jakby, która dodatkowo właśnie rani wszystko dookoła w zasięgu pola tego e, rażenia. Dobra, złapali mnie, a więc przejdźmy sobie, złapmy tutaj Markowa na języczek, zobaczymy.
Monster Dome.
O, ej, uciekł mi. Trzęsienie ziemi, podrzucenie, pięknie to wyglądało. Użyjmy ściany. O, ściana zadaje duże ilość. Teraz odgrodziłem sobie w ten sposób właśnie, jak zapewne widzicie, pozostałych hunterów. Też możemy to stosować ofensywnie, czy tam defensywnie, dzięki czemu odciąłem drogę innym hunterom, aby nie mogli mnie atakować. O, na przykład tej magii odetniemy drogę, żeby mi nie uciekła. O, i w taki oto sposób.
Hunter down.
Tu podrzucimy panią. Czekajcie, tu sobie odetnę im drogę, żeby nie mogli mnie damage'ować.
Hunter down.
Tu odetniemy im drogę. Daisy sobie zabije spokojnie.
Zabici.
Hunter down.
Tu zabity. Gdzie jest Marką? Tu jestem ślepy? A, tu u góry. O, spoko. Dobra. Ja sobie może polecę trochę dalej.
Hunter return to the dropship. Reinforcements inbound.
Tu sobie ewoluuję. Więc jak widzicie, te skille, w szczególności tą ścianę, nawet nie, nie pomyślałem o tym, możemy o, użyć bardzo w sposób właśnie ofensywny, czy tam defensywny, defensywny właściwie, czyli blokując y, damage pozostałym hunterom.
Has evolved.
Jeżeli złapaliśmy na przykład jednego z łowców, możemy odciąć go totalnie od pozostałych. Więc za chwilę pokażę wam to jeszcze raz, już tam nie będę wbijał trzeciego poziomu. A tak wygląda właśnie Behemot na drugim poziomie.
Dome ready.
Bardzo masywna ilość skał. Dobra, tutaj mamy pięknie. No właśnie.
Monster trapped.
O, odetniemy ich. Problem w tym jest to, według mnie bardzo prosto to jest naprawić, że możemy sobie zmieniać, tak jak właśnie to wygląda na, już to ujmę, na Krakenie, że możemy sobie zmieniać miejsce wylądowania tego rzutu magmy i wtedy wszystko podejrzewam, że w tym monsterze było ok. Jedna mała zmiana naprawdę by zmieniła bardzo dużo. Dobra, odetnijmy im drogę. O.
Dome coming down.
Dobra, odetniemy im drogę. O tak. I teraz zajmiemy się Megi. Dobra, jest w porządku, jest w porządku.
Hunter return to the dropship. Hunter down.
A i wygraliśmy. Także widzicie, tak można sobie pograć w fajny sposób Behemotą i poznać jego skille.
Monster win.